Wyobraź sobie, że oddychasz czystym powietrzem. Twoje dzieci bawią się wśród drzew, które rosły od pokoleń. Odwiedzasz swoją miłość i idziesz z nią na spacer. Wyobraź sobie, że żyjesz w kraju, w którym wszyscy są równego sortu. W którym dzieci mają niewinne dzieciństwo. Wyobraź sobie, że w kościele mówi się o Bogu, nie o polityce. Telewizja podaje prawdziwe informacje. Wyobraź sobie kraj, który jest wrażliwy na potrzeby innych. Kraj, który dba o miejsca pracy i o twoją przyszłość. W którym policja dba o wspólne bezpieczeństwo. A sądy są sprawiedliwe i niezależne. Wyobraź sobie, że ten kraj to Polska. Odetchnijmy. Masz na to wpływ.